Dzień dobry Państwu, chciałbym Państwu przedstawić Hyundai Tucsona rocznik 2019, pierwsza rejestracja 2020 w kolorze limitowanym Shadow Grey w wersji N-Line. Z takiego dodatkowego wyposażenia jest szklany dach, otwierany dach, napęd na 4 koła, hak holowniczy oraz podstąpnice sportowe. Automatycznie otwierana klapa oraz nagłośnienie Krell. Roleta zasłony bagażnika. Tak jak wspominałem, klapa jest automatyczna, otwierana z pilota, bądź jeśli podejdziemy, to auto też się otworzy. Mamy otwieranie bezkluczykowe. W środku czarna tapicerka sportowa z czerwonymi przeszyciami. Lewarek zmiany biegów też z przeszyciem czerwoną nicią, jak i wszystkie fotele. Otwierany automatycznie dach. Samochód posiada tylko 108 tysięcy kilometrów przejechane. Duże, bogate wnętrze. Oczywiście w komplecie są opony zimowe, jak i opony letnie. Czarna felga. Lakier oryginalny, osoba prywatna.
Dodatkowo jest system, gdzie można bezprzewodowo załączać Android Auto lub Apple CarPlay. Jest też funkcja, którą Państwo zaraz zobaczycie. Netflix, YouTube, Prime Video. Wystarczy, że udostępnimy internet i możemy oglądać i to podczas jazdy Netflixa, YouTube'a bądź TikToka lub też telewizję internetową przez TVIP.